No hejka, co tam, jak tam? Doomer Jack z tej strony. Witam was w kolejnym Piątku Grozy! Tym razem demo gry pod tytułem Under. Demo zostało udostępnione na serwisie itch kropka io, ale sama gra, z tego co wiem, jest w developmencie stale i ma być dostępna na Steamie pod koniec tego roku. Także zobaczymy. Dostosować jasność. No już tutaj prawie nic nie widzę, więc confirm. Okej. Co to? tysiąc dziewięćset siedemnasty rok. W każdym razie tak, gra jest w developmencie, słuchajcie. Ma być dostępna pod koniec tego roku na Steamie. Wow. Wygląda całkiem, całkiem. No ale oczywiście nie zapomnijmy o sucharze, słuchajcie. Dlaczego klatka piersiowa ma grosze? Bo żebra. <laughs> Słuchajcie, no, z tego co wiem, jest to demo, które nie reprezentuje żadnego fragmentu z ostatecznej wersji gry, aczkolwiek ma podobno dać do zrozumienia graczowi, że tego się można spodziewać po finalnym produkcie. <clears throat> No dobra, coś tu można zrobić? Aha, kucać. Jakieś zbliżenie, coś? Nie. Okej. Gdzie my jesteśmy? Czy my jesteśmy na jakimś statku? Ale tu jest cholernie ciemno. F-deck. Tak, chyba jesteśmy na statku. Nie wiem, czy iść tam, gdzie ciemno, czy iść tam, gdzie jasno. Jak myślicie? Tutaj dalej nie przejdziemy, więc chyba tam, gdzie jasno. <clears throat> No wygląda to naprawdę nieźle. Co prawda nie lubię tego efektu ziarna takiego na ekranie. Nie wiem, czy wy to widzicie. Coś skrzypi. Można przez drzwi patrzeć? Nie. Dobre udźwiękowienie. Och, gęsta atmosfera. Surgeon Study. Locked. Czyli co, musimy po jakiś klucz iść? Ja tu nic nie widzę. Żadnej latarki nie mam, przynajmniej nie pod F. Wow! Ugh. <laughs> Hallo! Nie zamawiałem nic. Co, puste talerze mi wysyłacie? Co jest?
No jak zapraszacie, to chętnie tam pójdę. To wy ukradliście mi jedzenie? Dear Alice, today we went over the top. The joy and serenity of heaven waited us. Then Alexander condemned us all. We'll wait for him to pay his sins. There's no out, Alex. Face the devil and he will flee from you. Run from the devil and you are his. Ida la femme? Okej. Whatever, mamy klucz. No to idziemy. <clears throat> The Surgeon's Study. Eee. Oh, fuck! Ała. Ała, moje serce. Ah. Halo. Aha, już cię nie ma. No, taki cwaniak. Taki odważny, straszny, a potem ucieka. Lunch. Give me lunch. Czy tu coś jest? mister Doctor's Cowardness. Dalej nie jestem w stanie rozczytać. Tu, tu, ru, tu, tu. Wow. What? To jest klaskanie, czy co? Nikogo nie ma w domu. Przecież powiedziałem, że nikogo nie ma. Yy... God damn, ale to jest dobrze udźwiękowione. W ogóle jeśli to jest pracownia chirurga, to czemu tu są <laughs> jakieś łóżka? Dobra, chyba musimy otworzyć. Aha, nie mogę. No przecież... Czy ja mam się schować? Tam jest jakieś przejście do innego pokoju? A, mogę przesunąć łóżka.
Sugeruję, że mamy zobaczyć, kto to pukał, tak? Halko. Aha, już jest zamknięte. Okej. A to co to jest? Jakaś kartka? Ale nie mogę jej wziąć. No dobra. Yy... Nie mogę do siebie wrócić. Tutaj ślepy zaułek. A mogę tutaj wejść z powrotem? Ups, sorry. Nie mogę. No to trudno. Yy... Z powrotem tutaj? Może? Muzyka już nie leci. Hmm. Nope. Tutaj nic nie ma. Zamknięte. Come on. Co tu ja mam zrobić, słuchajcie? A. U, a tutaj tak troszeczkę zalane. O, zamknęło się. Gdzie jest wodny potwór? Stairs. Dobra, to jest ślepy zaułek. Teraz coś wyskoczy pewnie. Aaaa! Nie. Albo teraz. Aaaa! Nie. O, fuck! God damn! Czy ja mam gdzieś iść teraz? Czy mam wracać?
Nieładnie tak straszyć. Chamie. Eee... <laughs> No dobra. Może tu? A, locked. Hmm. Czyli pewnie musimy znaleźć kolejny klucz. Ale gdzie? A, okej, tutaj. Give me the key. Kantynka. Ło. God damn. To jest klucz, to jest popielniczka. Eee... Ktoś chyba zostawił kran odkręcony, wiecie? I dlatego tak się nalało wszędzie. Crew Meal Times. Dobra. Ło. Okej. Hell needs you, traitor, coward. Why did you kill your comrades, Alexander? All answer the call. Nie chcę się obracać. Ech. To jest krew? A, dobra, tu jest kolejna wiadomość do mnie. Our breath reeks of death. Okej. Już, luzik? Eh. Teraz tu będzie otwarte? Też nie. No to Halko, gdzie jest klucz? Którego tak pilnie potrzebuję. Aha, jest z powrotem otwarte. Muzyczka jest super. Ło. Czy to się śmieje Freddy's Nights, Five Nights at Freddy's? Te animatroniki, one się tam tak śmiały zawsze. Halko, gdzie jest klucz? Na dole gdzieś? Jeśli wy coś widzicie, to gratuluję, bo ja nie widzę nic kompletnie. Eee... No dobra, ja tu nic nie widzę. Remember, lads, sort posts and signal message messages before eight P M Greenwich time. Whatever, dude.
Może już jest otwarte? Mam taką nadzieję przynajmniej. Nope. Eee, no dobra, wróćmy do tego pomieszczenia, w którym byliśmy. Bo tu dalej nic nie ma, nie? A czekajcie, tu się coś otworzyło, tak? Czy nie? Hmm. A, ło! <laughs> Trochę się wystraszyłem tej kurtki. Ludzie, klucz. Gdzie jest? Znowu coś skrzypi, tak jak wtedy, kiedy ten gość wyskoczył. Więc pewnie jak wyjdę, to tu będzie. No cześć! No chodź. <laughs> Okej. Okay. <laughs> Taki cwany jesteś. Nie mogę tu wejść. Yy, no to nie wiem. Może w jakiś tajemniczy sposób się klucz tu znalazł? Nope. No dobra, no tam, tam nie mogę wejść nagle, jest niewidzialna ściana. Muzyka znowu przestała lecieć. A szkoda, bo fajna była. Nic tu nie ma. Aha, tu byliśmy. Tu się coś może otworzyło, czy nie? Nope. Hmm. Troszkę nieintuicyjna jest ta gra, szczerze powiem. Tu jest zamknięte. A. No jak locked, to ja myślałem, że muszę klucz, klucz mieć do tych drzwi, a tu jednak nie. Southern Pacific Steamships. Always a delightful trip. No jasne, że tak. Peace! Peace, yo! Peace! Cześć! <laughs> Czyżby? O! Ej, co jest?
Aha. Czyli jednak tym razem trzeba było uciekać. <laughs> No dobra, to uciekam. O, można biegać, proszę. Ups, trochę spadłem. Nie wiem tylko, gdzie mam uciekać. Tutaj może? Czy on tu będzie? Eee, to jest nie fair, ziomuś. <laughs> Jakie to głupie. To gdzie ja mam uciekać, słuchajcie? Co? Tu, a w złą stronę biegłem. O kurde, skubany. Ups. Ja nic nie widzę, słuchajcie. Okej, jesteśmy w szybie wentylacyjnym. Chyba go zgubiliśmy. Mhm. A czemu tu jest dalej dźwięk wody, jak tu już nie ma wody? <laughs> Spokojnie, to jest demo, tak? Proszę się nie... nie czepiać. Coraz wolniej idę? Czy mi się wydaje? Ło. Hello? What's next? No dawaj tego jumpscare'a, już pewnie ostatniego. Beee. Where are you, ziomuś? Komrad! No dobra. Coś tu szepcze. Kłódeczka i koniec drogi. Co? O, o! No chodź, daj buziaczka. No daj! <laughs> Ale jesteś brzydki, o Jezu. Wyglądasz jak wokalista Smashing Pumpkins.
To tyle. To było grywalne demo gry Under, która jest aktualnie w developmencie i jej data wydania jest określona na czwarty kwartał tego roku. Mam nadzieję, że wam się podobało. No na początku... O, wywaliło mnie do pulpitu. No fajnie. Eee, na początku było całkiem fajnie. Fajny klimat. Ale potem trochę takie się zrobiło to mało intuicyjne. No i w sumie ten klimat bardzo szybko opadł. Mimo wszystko mam nadzieję, że wam się podobało. Linka do, do dema oczywiście wkleję w opisie pod filmikiem. To było na tyle. Trzymajcie się. Elo!